Trochę przypadkowo, ale w moje ręce trafił Infinix Note dwanaście. Miał być Note dwanaście Pro, jest zwykły Note, ale moim zdaniem jest on najciekawszy z całej tej serii, bo jednocześnie jest najtańszy. Co ciekawe, są dwa Infinixy Note dwanaście, e, tyle że jeden ma dopisek dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ja testuję ten, który trafił do Europy, który różni się i procesorem oraz wyglądem.
Poprzedni test Infinixa na kanale rozbudził we mnie trochę wyobraźnię pod kątem fotograficznym w segmencie budżetowców. Zobaczę zatem, czy dwunastka będzie równie imponująca. Mówię to, bo zaczynam od designu tyłu tego smartfona. Jest estetycznie to na pewno, ale też ten design nie wyróżnia się na tle innych smartfonów. Obudowa jest plastikowa, ramka również. Tył jest matowy, ale z milionem drobinek odbijających światło w słońcu. Nie wydaje mi się, żeby rewers szybko się rysował, a plastiki są twarde i dobrze spasowane. Ramka jest spłaszczona i nie próbuje udawać żadnego innego materiału. Fajnie, że telefon jest stosunkowo cienki. Ramka dookoła ekranu za to do najcieńszych nie należy, ale one są dosyć równe i jak na ten segment smartfonów moim zdaniem wygląda to dobrze.
Wszystkie smartfony z serii Infinix Note dwanaście mają dokładnie ten sam ekran, co jest bardzo dobrą nowiną dla tych, którzy decydują się na tańszy model.
Bo mają to samo, a płacą mniej, to oczywiste. Mowa o AMOLEDzie o przekątnej sześć i siedem dziesiątych cala w rozdzielczości Full H D plus. Cieszy mnie obecność ekranu Always On, ale on nie jest do końca pełny. Wygasza się po chwili i można go ponownie aktywować, dotykając ekranu lub podnosząc telefon. Takie zabiegi nie są potrzebne. Sam ekran reprodukuje dobrze kolory, są one nasycone, czernie, oczywiście są pełne. W ostrym słońcu radzi on sobie nieźle. Ekran pokrywa szkło Gorilla Glass trzy. To, na co najbardziej w jego przypadku można narzekać, to tylko sześćdziesięciohercowe odświeżanie.
Zatem tuptamy sobie śmiało w kierunku wydajności.
W środku Infinix postawił na Mediateka Helio G dziewięćdziesiąt sześć, czyli dosyć popularną jednostkę w tym segmencie. W Antutu uzyskałem trzysta trzydzieści cztery tysiące punktów, także zważywszy na cenę tego smartfona, to dosyć przyzwoity wynik. Pamięć wbudowana w tym modelu wynosi sto dwadzieścia osiem gigabajtów lub dwieście pięćdziesiąt sześć w zależności od wersji. Pochwalam obecność dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, bo w tym segmencie tego raczej często się nie widuje. No i oczywiście podstawowe sto dwadzieścia osiem gigabajtów też są bardzo spoko. Na ogół są to sześćdziesiąt cztery gigabajty. Pamięć RAM to aż osiem gigabajtów, to zdecydowanie więcej niż dziewięćdziesiąt procent smartfonów w tym segmencie. Można ją wirtualnie rozszerzyć, zapożyczając pięć gigabajtów pamięci na pliki, ale nie widzę w sumie ku temu potrzeby. Prawdziwe osiem gigabajtów RAM to zdecydowanie wystarczająco. A, i dodam jeszcze, że mamy dedykowany slot na kartę microSD i do tego dwa osobne sloty kart nano SIM.
Dodam też, że telefon się nie nagrzewa.
Przed systemem biometria. Rozpoznawanie twarzy jest żwawe. Animacja ludka spoglądającego na nas nie trwa zbyt długo, bo nawet pod kątami w zaciemnionym miejscu Note dwanaście jest skuteczny. Reaguje szybciej nawet niż mój Z Fold trzy.
Skaner linii papilarnych niepotrzebnie jest tak ukryty w obudowie. Nie jest on wypukły, przez to trzeba czasami go szukać po krawędzi. Reaguje bardzo dobrze, ale momentami jest przesadnie czuły i wyłapuje dotknięcia nadgarstkiem, bokiem dłoni.
O systemie opowiem Wam trochę więcej i tym razem, bo nakładka Infinixa jest trochę inna niż wszystkich innych producentów, więc spokojnie z każdym kolejnym testem zaznajamiać Was będę z nowościami, funkcjami i możliwościami właśnie tej nakładki.
X O S dziesięć sześć to już zieloniutki stworek. Bazuje tym razem na Androidzie dwanaście i belka komunikacyjna jest zupełnie zmieniona. Jest tak trochę neonowo, ale koncepcja jest świeża. Jestem super pozytywnie zaskoczony czymś, co nazywa się w skrócie M O L. To bezpośredni dwustronny tłumacz mowy, ale również i tekstów w komunikatorze. Działa to szybko i na wyjazdach może być czymś bardzo przydatnym. Jest też tryb gier, który wycisza powiadomienia, ale też ma zabezpieczenie przed uzależnieniem od gier. Znajduje się tu również czas pomiaru rozgrywek dla konkretnych gier. Możecie również sklonować aplikacje społecznościowe, jeżeli na przykład macie dwa konta na Instagramie. Są też gesty jak na przykład gest Wiktorii do odebrania połączenia, czy dwukrotne tapnięcie w ekran, aby go odblokować. Tyle na dzisiaj wystarczy, reszta może przy okazji innego testu Infinix. Telefon sam w sobie działa szybko, sprawnie, nie przycinał mi się, nie mam do niego zastrzeżeń.
Haptyka jak na cenę tego smartfona jest całkiem przyjemna.
Jest to smartfon bez pięć G, także bazujemy na komunikacji L T E, a ta przebiega sprawnie, podobnie jak z Wi-Fi. Niestety nie mamy tu N F C, a to może zaboleć. Za to są tu obecne głośniki stereo i to dosyć równogrające, mniej więcej w proporcji pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu procent, także jest to rozsądne stereo. Głośniki są donośne, jak na ten segment cenowy nie można oczekiwać topowego brzmienia, to normalne. Mamy jacka trzy i pół milimetra, a na słuchawkach Note dwanaście gra przyjemnie, szczególnie gdy pogrzebiemy sobie coś niecoś w korektorze D T S. Coś absolutnie wyjątkowego wiąże się z aparatem. Ma on co prawda pięćdziesiąt megapikseli i jest to ta budżetowa matryca, ale Infinix zrobił cuda z optyką. Jasność obiektywu jeden sześć to coś rzadkiego nawet dla flagowców. S dwadzieścia dwa Ultra ma obiektyw główny o jasności jeden osiem. Jasność obiektywu będzie procentować szczególnie w zdjęciach nocnych. W ramach ciekawostki dodam, że modele prostej serii mają ciemniejszą optykę, mimo że są droższe. Poza tym obiektywem są dwa pomocnicze, brakuje niestety szerokiego kąta, tego szkoda. Za dnia Note dwanaście nie potrzebuje jakoś dużo światła, żeby zrobić jasne zdjęcie. W cieniach mogłoby być ciut jaśniej, ale dalej aspekty kolorystyczne są na dobrym poziomie. Szczegółów jak na tę matrycę jest wystarczająco, ale z zoomem nie ma co szaleć. Co ciekawe, Infinix nie potrzebuje odszumiać zdjęcia za dnia, przez co nie wpada w pułapkę wygładzenia jednolitych przestrzeni typu trawa. A to pewnie za sprawą tego, że dużo światła wpada do matrycy, przez to zdjęcie oczywiście staje się jaśniejsze i nie trzeba go odszumiać.
Za to prawa część kadru przy krawędzi potrafi być niedoostrzona, ale widać to dopiero przy mocniejszym przybliżeniu zdjęcia. Całokształt jest dobry i podtrzymuję opinię z testu Hot jedenaście S, że Infinix najlepiej potrafi poskromić ten sensor. W nocy to już w ogóle jest ciekawie. Jasna optyka robi ogromną robotę. Tak jasnych zdjęć w tej cenie nie dostaniecie raczej w żadnym innym smartfonie.
Do tego Note dwanaście potrafi zarejestrować sporo informacji w dużej ciemności, gdzie wszystkie smartfony z tą matrycą zupełnie się kasztanią i jest jedna ciemna plama. Oczywiście mowa o wykorzystaniu trybu nocnego. Żeby nie było tak słodko, dwa zastrzeżenia. Odszumianie ciemnych przestrzeni jest nieskuteczne, pozostawiając widoczne bez przybliżenia artefakty. Ten efekt nie zawsze nam towarzyszy. Druga kwestia to czasami zbyt nasycone barwy. To można wyeliminować w dziesięć sekund w edytorze zdjęć. Tryb nocny ładnie doostrza zdjęcia, potrafi je też zbilansować pod kątem oświetlenia.
Podoba mi się, że Infinix wyciska z procesorów wszystko, co się da. Helio G dziewięćdziesiąt sześć obsługuje maksymalnie rozdzielczość dwa K dla nagrywanych filmów. Większość producentów dałoby Full H D i elo. Tutaj faktycznie mamy opcję nagrywania w dwa K. Nagrania są szczegółowe, ostre, ładne kolorystycznie. dwa K robi naprawdę przewagę nad całą masą smartfonów, które mają tylko i wyłącznie nagrywanie Full H D. W tym wypadku mogłaby być jednak trochę lepsza stabilizacja obrazu. Aparat do selfie ma szesnaście megapikseli. Wycięcie tła w trybie portretowym mogłoby być dokładniejsze, ale za to nie mamy na tych fotkach przepaleń w tle, nawet w trybie bokeh. Detali jest wystarczająco dużo, a są to fotki adekwatne do ceny smartfona. Bateria ma pięć tysięcy miliamperogodzin i osiąga wyniki racjonalne dla wydajności tego smartfona. Zatem około pięciu do sześciu godzin pracy na ekranie udawało mi się uzyskać, a to przekłada się od półtora do dwóch dni bez kontaktu z ładowarką. A jeżeli o nią chodzi, to może ładować smartfon z mocą trzydziestu trzech watów i jest dołączona do zestawu.
Infinix Note dwanaście jest na pewno smartfonem, który wzbudza emocje, biorąc pod uwagę to, że smartfony budżetowe z tego segmentu potrafią być ekstremalnie nudne. Oczywiście finalna ocena należy do Was, czyli osób, które mają swoje własne priorytety i decydują, co jest najważniejsze w smartfonie. Na horyzoncie jest i ma pojawić się w tym roku bardzo ciekawy model Infinixa z rekordowym stuosiemdziesięciowatowym ładowaniem. Ma podobno wykorzystywać matrycę dwieście megapikseli, do, do tego ma mieć zaokrąglony ekran AMOLED, więc może być bardzo ciekawe. Zobaczymy, czy te plotki się sprawdzą. To wszystko z mojej strony na dzisiaj. Żegnam Was i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.